Doktor Tomasz Karauda, Uniwersytecki Szpital Kliniczny w Łodzi, Oddział Chorób Płuc. Dzień dobry, panie doktorze. Dawno się nie widzieliśmy.
Tak, miło widzieć, pani redaktor. Dzień dobry, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, to, że trwa wojna w Ukrainie, to jest sprawa oczywista. My poświęcamy temu lwią część naszej uwagi. Przez to temat pandemii zszedł trochę na drugi plan, ale no, skutecznie przypomniał o nim teraz Adam Niedzielski. Skutecznie przypominają o nim statystyki z krajów sąsiednich. Między innymi one są coraz wyższe znów, jeżeli chodzi o liczbę zachorowań, przynajmniej jeżeli chodzi o Niemcy. Czy w tym kontekście pana zdaniem rozsądnym jest decyzja, o której wczoraj poinformował minister zdrowia, no, czyli odmawiania przyjęcia zamówionych już szczepionek przeciw COVID-19?
Faktycznie oczy właściwie wszystkich skupiły się na tym, co się dzieje za wschodnią granicą i przez to gdzieś tam w tle czasami dochodzi do niezrozumiałych ruchów. Też nie chodzi o to, żeby w czambuł krytykować, bo gdy mówiliśmy o programie 40+ czy o testach antygenowych darmowych w aptekach, to myśmy bardzo dobry ruch, należało to zrobić bardzo dobrze. Natomiast rzeczywiście nie wszystkie te ruchy są zrozumiałe albo ryzykowne, przynajmniej ryzykowne, dlatego że w kontekście czy zdejmowania masek, czy tych limitów myśmy ostrzegali, że to może pogorszyć sytuację epidemiologiczną. Na szczęście, przynajmniej w szpitalach w takim real life nie widzimy wzmożonego ruchu pacjentów z COVID-19. No i Bogu za to dziękować, że bez dużych konsekwencji. Natomiast wprost odnosząc się do tego pytania, to znaczy mamy tutaj sytuację, w której mamy dużo szczepionek, które są magazynowane. Po prostu z powodu mniejszego popytu, no, słabych zachęt, czasami też po prostu sami sobie byliśmy winni temu, że nasza postawa wobec COVID-19 była co najmniej relatywna, więc dużo ludzi nie poszło się szczepić kolejnymi dawkami, one po prostu są i zalegają. Więc pewnie stąd jest intencja tego, żeby nie zamawiać kolejnych, żeby nie mieć nadmiaru, nie płacić za to, ale niesie to za sobą pewne ryzyko, dlatego że jesienią czeka nas ryzyko kolejnej fali i trzeba będzie tymi szczepionkami uzupełniająco się doszczepić. Natomiast państwo polskie mówi, że mamy tych szczepionek tak dużo, że mogliśmy się nimi dzielić z innymi krajami, więc pewnie stąd próba po prostu zahamowania tego kontraktu, chociaż powinno się to odbywać nie na zasadzie 1 do 1 kraj z producentem rozmowy, tylko przy wsparciu Komisji Europejskiej, tak żeby być może zracjonalizować i troszkę zmienić te kontrakty, skoro tak dużo szczepionek jest u nas niewykorzystanych.
Panie doktorze, ale rzeczywiście nam kolejna fala tej epidemii pana zdaniem grozi?
Myślimy o subwariancie BA2, natomiast w tych krajach, w których mamy dużą obserwację, nie widzimy wprost istotnej korelacji między bardzo dużą liczbą zakażeń, a rzeczywiście dużą liczbą ludzi walczących o życie.
Mhm.
Faktycznie tam, gdzie poluzowano wszystkie restrykcje, wzrosła liczba osób hospitalizowanych, no i też troszkę wzrosła liczba ludzi umierających. Natomiast to jest próba, światowa próba tak naprawdę uznania, że pogodzenia się z pewną ilością umierających ludzi, a za to zapewnieniem sobie normalnego życia, więc po prostu dochodzimy do takiego momentu akceptacji tego, że no, taka śmiertelność tego wirusa może być. My państwa zachęcamy, żeby się chronić, żeby szczepić, ale jeżeli tego państwo nie zrobicie, no to konsekwencje mogą być nawet tragiczne. Natomiast nie ma paraliżu systemu ochrony zdrowia, nie ma tych pacjentów bardzo dużo, chociaż no, ostatnią niedzielę wielkanocną mieliśmy 2 pacjentów z COVID-19, no ale to były osoby niezaszczepione i przechodziły to rzeczywiście ciężko, więc i nasze państwo, i państwa innych krajów mówią, macie szalupę ratunkową, szczepcie się, ale jeżeli nie, to musicie brać na siebie ryzyko to, że może część z was przechodzić to ciężko.
Mhm.
Tylko pytanie, czy ta jesień pozostanie dla nas równie dobrotliwa jak wiosna, czyli czy pozostaniemy przy łagodnych wariantach, czy będziemy mieli wystarczającą odporność po tych dawkach, które przyjęliśmy.
Mhm.
To są znaki zapytania, na które nie mamy jeszcze odpowiedzi, a musimy mieć wystarczający zapas szczepionek, żeby móc ewentualnie silnie zareagować.
No właśnie, o to chciałam pana zapytać, czy ten zapas, przynajmniej według pana wiedzy, według wiedzy lekarzy, jest wystarczający? Gdyby na przykład trzeba było szczepić się czwartą dawką, prawdopodobnie i tak tych szczepień będzie mniej niż w przypadku tej pierwszej przypominającej. No tak to chyba u nas w kraju działa. No niemniej na pewno byliby chętni na to, żeby tę dawkę przypominającą kolejną wziąć. I teraz pytanie, czy ci, którzy chcą taką dawkę ewentualnie wziąć, są zabezpieczeni?
Nie wolno nam dopuścić do sytuacji, w której zabraknie. Ja bazuję na przekazach, które mówi do nas Ministerstwo Zdrowia, że jest, że mamy zapasy.
Mhm.
Oczywiście no, sam fizycznie tego nie sprawdzę, natomiast bazujemy na tych słowach i tu nie wolno nam, jedna rzecz musi być jasno postawiona, że nam nie wolno popełniać błędów, bo mamy na barkach ponad 100 tysięcy osób, które straciło życie. I część z tych ludzi straciło życie w wyniku spóźnionych reakcji, spóźnionych decyzji i pośrednio konsekwencją tego było to, że zbyt wiele ludzi trafiało do szpitala i podchodziliśmy z taką dużą dozą bagatelizowania problemu, więc teraz musimy postępować bardzo mądrze. No i tutaj chociażby kwestie rehabilitacji pokowidowej. No, z dużym ubolewaniem przyjęliśmy to, że ta rehabilitacja została zatrzymana z dnia na dzień i pacjenci, którzy mieli terminy jeszcze na sierpień, na wrzesień. Powiedziano, że do końca czerwca tylko rehabilitacja, a tak to trafiamy do puli ogólnej, gdzie nieraz oczekiwanie nawet i pół roku trwa. No wczoraj ledwie rozmawiałem z 28-latką, która wyszła z oddziału COVID w ciężkim postaci i ona dostała termin na sierpień i mówi, no nie skorzystam z rehabilitacji covidowej, muszę do tej puli ogólnej, więc będzie czekała nie wiadomo jak długo, pewnie szereg miesięcy. No a powinniśmy zrobić wszystko w takiej prewencji rentowej. Przecież to jest młoda osoba, 28 lat, może normalnie pracować, żyć, tylko trzeba pomóc jej wrócić szybko do zdrowia, żebyśmy mieli wszyscy korzyść z jej aktywności, z jej życia, po prostu.
Panie doktorze, a jak teraz wygląda sytuacja w szpitalach? Czy poluzowanie obostrzeń u nas wpłynęło jakoś znacząco na zwiększoną liczbę trudnych szpitalnych przypadków?
Baliśmy się tego. Autentycznie baliśmy się, mówiliśmy o dużym ryzyku podejmowania czy poluzowania ilości osób uczestniczących w zdarzeniach masowych czy w imprezach, potem, żeby nie zdejmować masek. Natomiast muszę szczerze przyznać, że w skali takiej mikropracy w szpitalu nie widzimy dużej ilości pacjentów, którzy trafiają w ciężkim stanie, walcząc o życie. Bo to, że chorujemy i pewnie zakażeń jest mnóstwo, tylko my tego nie testujemy, nie raportujemy, to jednego nie da się oszukać. Nie da się oszukać życia. To znaczy w SOR-ach widzielibyśmy ten multum chorych, jak w poprzednich falach, że prawie co druga, co trzecia karetka to byli pacjenci z niewydolnością oddechową. Tego nie ma. To są pojedynczy pacjenci, którzy trafiają najczęściej niezaszczepieni, więc jest to w sumie ich własną decyzją. Więc po prostu życzę sobie i państwu, żeby to nie nastąpiło pogorszenie. Natomiast jesień to jest czas, w którym pytanie, czy my jako państwo polskie będziemy gotowi, żeby wykonać ten krok wstecz i wrócić do tych wszystkich restrykcji, które pozostawiliśmy, jeżeli sytuacja epidemiologiczna będzie nas do tego zmuszała.
Panie doktorze, obawiam się, że to jest pytanie retoryczne. Myślę, że bardzo ciężko będzie komukolwiek podjąć taką decyzję. A jeszcze o jedną rzecz chciałam pana dopytać, bo rząd, tłumacząc rezygnację z zakupu tych szczepionek, z przyjmowania szczepionek, tłumaczy to kwestią przyjmowania uchodźców z Ukrainy, że Polska ponosi tak ogromne koszty zajęcia się Ukraińcami, że po prostu nie stać nas na szczepionki. Czy to jest pana zdaniem uczciwe postawienie sprawy i rozsądne postawienie sprawy?
To jest taka uliczka, bo to jest bardzo emocjonalny temat i wszyscy na całym świecie widzą otwarte serca wszystkich Polaków i to, jak pomagamy. Więc wykorzystuje się ten argument, który jest argumentem merytorycznym, ale też mocno emocjonalnym, że jak to jest, że my nie możemy renegocjować umowy, skoro jesteśmy takim krajem, na którym jakby spadło obciążenie przyjmowania wszystkich uciekających. W związku z tym to ma zmiękczać serca tych, którzy, no, firm produkujących szczepionki, również Komisji Europejskiej, po to, żeby się rakiem wycofać z umowy na zamówienie szczepionek, których nie będzie miał kto przyjmować, bo motywacja u nas do przyjmowania szczepień no teraz zupełnie umarła, a wydaje się, że rząd ma zabezpieczenie na jesień, przynajmniej tak deklaruje i to jest taka próba zaoszczędzenia poprzez wycofanie się, renegocjację umowy.
Ale rozumiem, że jednak w dalszym ciągu powinniśmy nie zapominać o tym, że COVID jest, ale z drugiej strony ja coraz częściej widzę takie przekonanie i trudno się ludziom dziwić, że oni w taki sposób to interpretują, że to się po prostu stanie kolejną chorobą sezonową, tak jak się stała grypa i ci, którzy byli przeciwni szczepieniom i w ogóle tym wszystkim opowieściom o epidemii, powiedzą, no i mieliśmy rację. De facto tak to się skończy, że to jest druga zwykła grypa.
O nie, drodzy Państwo, 100 tysięcy ludzi, którzy nam zmarło, ten mnóstwo ludzi duszących się i te obrazy, które widzieliśmy czy w SOR-ach, czy w oddziałach COVID, to nie była fikcja, to nie był sen, to nie było udawanie. Wielu ludzi, którzy tak pobłażliwie podchodziło, po prostu straciło swoje życie. Jesteście szczęściarzami, jeżeli nie szczepiąc się, przeszliście łagodnie chorobę i nic wam się nie stało. Dziękujcie za to Bogu. Natomiast nie przez pamięć tych, którzy odeszło, zrobiliśmy jako lekarze, jako medycy wszystko, żeby im pomóc i dobrze, że zachęcaliśmy i tutaj świat medycyny, przynajmniej polskiej, wszystkich medyków stanął na wysokości zadania. Więc absolutnie, jeżeli to ma się skończyć, to ja się cieszę i niech to będzie, niech to już będą łagodniejsze warianty, które będą grypopodobne, które będą sezonowo i nigdy nie chciałbym do tej, za żadne pieniądze i żadne dodatki wracać do tej strasznej rzeczywistości, oby ona nigdy nie wróciła. Natomiast zrobiliśmy kawał dobrej roboty i to nigdy nie będzie zmazane bohaterstwo ludzi, którzy położyli często swoje zdrowie i nawet życie medyków umierających na służbie po to, żeby pomagać innym, gdy jeszcze szczepień nie było. To był wielki i odważny czas dla wielu ludzi. Natomiast nie będziemy słuchać malkontentów ludzi, którzy byli gdzieś tam przez trollów rosyjskich motywowanych do rozbijania czy jedności, czy uderzania w świat nauki. Należy bronić normalności za wszelką cenę.
Tomasz Karauda, doktor Tomasz Karauda, bardzo dziękuję za to spotkanie. Jak zwykle panu dużo siły życzę i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, kłaniam się, dużo zdrowia.